Jakie piękne światło, a jak tu jest zimno. Zamarzłam! Skoda! Cześć kochani, bryki Dagmary dzisiaj dojechały do Szwecji. Jesteśmy w pięknym miejscu, po prostu znalazłam dla Was zimę. Wszystkimi modelami Skody, która ma napęd na cztery koła, jeździmy sobie po zamarzniętym jeziorze w Östersund. To jest taka miejscowość, w której możecie znaleźć zimę i w której możecie znaleźć super fun. Östersund. Welcome to. Wow. Wszystkimi samochodami od Skody, które mają napęd na 4, jeżdżę sobie po tym miejscu i za chwilkę będę Wam opowiadać w szczegółach, co się tutaj wydarzyło. Na pewno A. Znalazłam zimę, B. Znalazłam fajne <laughs> samochody do kręcenia bączków, C. Przeżyłam niesamowitą przygodę, czego i Wam życzę. Zapraszam na kanał, mam dla Was fantastyczny zimowy film. Tada! To jest Superb, którym miałam okazję jeździć. Limuzyna, wspaniały samochód, który fantastycznie zachowuje się w tych warunkach, ale może trochę o warunkach. No właśnie, powiedziałam, że jesteśmy w Östersund. To jest taka miejscowość, która ma jeziora, zamarznięte jeziora o tej porze roku i to właśnie tutaj można popróbować napęd na cztery koła. I w samochodach o klasycznym napędzie z silnikami spalinowymi i w samochodach, które są elektrykami. Jest gigantyczna różnica pomiędzy jednym a drugim, bo samochody elektryczne, które miałam okazję wypróbować na obydwu torach, są tutaj dwa, one zachowują się zupełnie inaczej podczas jazdy. Po pierwsze, mamy takie uczucie, takie wrażenie, jakby ten samochód sam próbował wprowadzić nas z powrotem na tor. Poza tym one są troszeczkę cięższe. Zobaczcie, takiego Enyaqa, on waży ponad 2 tony. Ten samochód jest naprawdę gigantycznie ciężki. Opanowanie go na tym torze, na śliskiej nawierzchni, mimo że mamy tutaj do dyspozycji opony, które są przygotowane do jazdy zimowej, to nie jest prosta sprawa. Przeskakujemy do spalinówki i jedziemy na tor, tutaj taki specjalnie stworzony lub. I bardzo trudno jest nawet w spalinówce utrzymać tor jazdy. On się po prostu fantastycznie wyprowadza z toru jazdy, to znaczy ucieka mu tył i trzeba kontrować kierownicę, żeby wrócić na tor. Myślę, że gdyby nie te opony, latalibyśmy tutaj w kółko. Ale więcej szczegółów o tym, jakie to były tory i jakie konkurencje mieliśmy przed sobą, już za moment. W brykach Dagmary, zapraszam!
Chciałam powiedzieć, że wpadłam w zaspę. <laughs> Musicie to zobaczyć. Mam śnieg do kolan, dosłownie. Dosłownie. Ja pierdzielę. Kiedyś marzyłam o tym, żeby pojeździć po zamarzniętym jeziorze i zobaczyć, jak to jest. I właśnie dzisiaj to będę robić. Życie jest piękne. Dobra, trochę się czuję, że on jednak ucieka na boki, ale wraca bardzo elegancko na tor. I teraz jedziemy sobie w slalomie. Słuchajcie, ja nie mogę jechać szybciej. <laughs> A ja pierdziulę. <laughs> Jadę 30 na godzinę i ledwo się wyrabiam. Wow. No dobra, ale uślizguję tył. Tak, troszeczkę, ale wraca na tor. <laughs> Wow. Ja pierdzielę! <laughs> Słuchajcie, to się tak dużo dzieje, że właściwie wow, siedziałam w tym samochodzie, jechałam tym samochodem. To jest taki co-drive, jeździmy z instruktorami, ale żeby opowiedzieć o tym wszystkim, chyba trzeba byłoby się tutaj znaleźć. Niesamowici eksperci od jazdy sportowej ze Skody robią taką robotę, że normalnie człowiek raz się przejedzie i ma ochotę zostać takim <laughs> specjalistą i świetnym kierowcą. Ale słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć o tych dwóch miejscach, bo mamy tutaj jezioro zamarznięte na 35 do 50 cm, dlatego możemy tymi ciężkimi samochodami tutaj ćwiczyć swoje umiejętności. Tak, mamy dwa tory. Ta pierwsza nitka, najpierw próbowaliśmy jeździć slalomem, tego się uczyliśmy. Slalom był ustawiony w sposób krótki, jeden obok drugiego słupka, tak żeby jechać wolniej i nauczyć się precyzyjnie sterować każdym z samochodów. Później przejechaliśmy na drugą stronę tego pięknego jeziora, czyli na takiego dużego lupa i tam uczyłyśmy się jeździć troszeczkę szybciej różnymi modelami Skody z napędem na cztery koła. A potem na tym samym torze udało się ustawić słupki w taki sposób, żeby ta prędkość przejazdu slalomem była szybsza. Nauczyłyśmy się korzystać z napędu na cztery, przyhamowywać, dohamowywać przed wejściem w zakręt. No i przede wszystkim sprawdzałyśmy i sprawdzaliśmy, bo było nas trochę więcej, i mężczyźni, i kobiety z czterech krajów. Sprawdzaliśmy, w jaki sposób zachowują się te samochody, wchodząc w zakręt. Nieprawdopodobne emocje. Do teraz czuję się, jakbym jeszcze tam w środku była, jakbym jeszcze prowadziła ten samochód. Jestem pewna, że po tym doświadczeniu ze Skodą jestem lepszym kierowcą i każdemu polecam, jeśli będziecie mieli okazję spróbować przejechać się po takim torze, który jest zrobiony dosłownie na jeziorze, na zamarzniętym jeziorze, róbcie to, bo to spowoduje, że będziecie po prostu lepsi za kierownicą. Fantastycznie to jest, to nie mam więcej pytań.
To musi być takie małe.
A to ciasne jest.
We have a bigger one, so no problem.
Woohoo! Teraz ja! Ja pierdzielę, ale czas! Próbuję utrzymać głowę!
It's a lot of water here.
Aha, aha. Wow! A wisienką na torcie był co-drive z Andreasem Mikkelsenem, który przewiózł mnie tym torem znów specjalnie przygotowanym i to były niesamowite emocje, bo jest kierowcą rajdowym i naprawdę wie, jak to się robi. Przejażdżka na fotelu pasażera zawsze jest niesamowitą emocją i daje niesamowite emocje. I znów tutaj też polecam wypróbowanie tego, jeśli będziecie mieli okazję. Jechałam Skodą Rally 2 RS, czyli taką mocną wersją z tego roku i naprawdę <laughs> to było nieprawdopodobne. Słuchajcie, zobaczcie w ogóle, jak wygląda ten tor. Tutaj mamy czysty lód, 50 centymetrów, wyjeżdżony już troszkę i to też jest bardzo ciekawe, bo kiedy jeździłyśmy już po raz któryś po tym torze przygotowanym przez ekspertów, zupełnie inaczej się jeździło, był bardziej wyślizgany, czyli te nasze umiejętności musiały być na coraz wyższym poziomie, żeby nie wypaść z toru. Udawało się to niektórym. Na szczęście nikomu nic się nie stało, bo w takich warunkach można zrobić dosłownie wszystko. Właśnie o to chodzi. Mnóstwo różnego rodzaju emocji. Za te wszystkie piękne emocje dziękuję i kłaniam się pięknie Skodzie. To było moje marzenie, pojeździć kiedyś po zamarzniętym jeziorze. Udało się? Mogę tylko ewentualnie zrobić tak i powiedzieć do zobaczenia! <laughs>